Ewelina Bednarz, Evertiq Expo Kraków. Jest ze mną pan dr Maciej Kawecki. Proszę opowiedzieć, jakie ryzyko niesie ze sobą sztuczna inteligencja?
No, ja boję się mówić o tyle o ryzykach, że mam wrażenie, że my się boimy sztucznej inteligencji i tak. I to jest takie trochę dolewanie oliwy do ognia, ale jeżeli już mam na ten temat rozmawiać, to ja mam głębokie przekonanie, że są zawody, które po prostu znikną, albo już znikają, albo już zniknęły. Mogę podać bardzo prosty przykład. To są programiści na jakimś poziomie podstawowym, czyli osób, które piszą jakieś podstawowe kody, gdzie dzisiaj z dużym powodzeniem modele są w stanie taką osobę zastąpić. I teraz jeżeli taki programista nie nabędzie dodatkowych umiejętności zarządzania zespołem na przykład, albo rozumienia narzędzi, które dzisiaj powstają na rynku, no to bez wątpienia modele go wyprą. Dubbing, to co robi dzisiaj generatywne AI, a więc obszar, który fantastycznie zastępuje człowieka. Branża tłumaczeń, wszystko co związane z tłumaczeniami. Jeżeli tłumacz nie zrozumie, że będzie musiał skupić się na jakimś określonym sektorze, tam gdzie może konteksty są dużo ważniejsze, tam gdzie może wrażliwość jest ważniejsza, rozumienie treści, o której mówi, musi być bardzo, bardzo głębokie, to ten zawód może też zniknąć. I myślę, że takich zawodów trochę jest. I mówienie, że AI nie zastąpi, tylko to jest jakieś narzędzie, które wesprze, pomoże nam być bardziej kreatywnymi, jest jakąś formą dezinformacji. To znaczy musimy sobie uświadomić, że rozwój dzisiaj sztucznej inteligencji wymusza na nas konieczność aktualizowania własnej wiedzy i gonienia i tego biegu niestety.
A jak pan uważa, w jakim kierunku zmierza lub w jakim kierunku powinna pójść sztuczna inteligencja?
Powinna pójść w kierunku najbardziej takim etycznym, czyli tym, gdzie wykorzystujemy ją do ratowania życia, zdrowia, przetrwania gatunków, walki o klimat, tak? Transformacja klimatyczna, kryzys łańcuchów dostaw, kryzys surowców, w tym surowców naturalnych, pomoc humanitarna. To są tematy, gdzie w zasadzie AI nie powinno mieć granic, to znaczy wykorzystanie sztucznej inteligencji w tych obszarach powinno być granicą powinna być tylko i wyłącznie granica technicznej możliwości. Ale to, w czym nie powinniśmy pójść bez wątpienia, to jest rozwój sztucznej inteligencji jako mechanizmu inwigilacji, mechanizmu budowania naszych profili w mediach społecznościowych, pozbawienia w nas jakiejś takiej indywidualności, to jest wykorzystywanie ich do polaryzacji, dzielenia społeczeństw, do udostępnienia treści dezinformujących, deepfake'i. To są te obszary, którym ja zdecydowanie mówię nie.
Ostatnie pytanie o Polskę. Jak pan zauważył, jeszcze raz. <laughs> Ostatnie pytanie o Polskę. Jak pan uważa, jak my jako Polacy podchodzimy do sztucznej inteligencji, w jakim kierunku chcemy pójść? Może jak u nas wygląda ta sytuacja? Czy się jakoś różnimy względem innych krajów, innych firm? Proszę na to pytanie odpowiedzieć.
Na pewno jesteśmy ogromnym potencjałem programistycznym. To znaczy wynika to oczywiście w mojej ocenie nie z, może z, tak jak większość osób myśli, z jakiegoś naszego biologicznego potencjału, ale wynika to po prostu ze sposobu nauki matematyki w szkołach podstawowych, gdzie rzeczywiście uczymy matematyki od podstaw do bardzo wysokiego etapu, łącznie z tym, że matematyka jest obowiązkowym przedmiotem na maturze, co nie jest popularne wśród krajów na świecie. Nasza szkoła matematyczna, Banach, Tarski, jak spojrzymy sobie, to rzeczywiście gdzieś my mamy taką historyczną podwalinę matematyczną i efektem tego jest to, że jesteśmy wybitnymi programistami. Niestety ci programiści wyjeżdżają bardzo często za granicę. Warto, żeby ich trzymać u nas i ten potencjał wykorzystywać.
Dziękuję bardzo.